Cztery niezbędne produkty w porannej pielęgnacji domowej. Żel myjący, który doskonale oczyści twarz z nadmiaru sebum po nocnym wypoczynku, nie zaburzając płaszcza ochronnego skóry i naturalnego mikrobiomu. Drugi etap tonik, hydrolat albo esencja. Zawierają już składniki aktywne i tak zwane promotory przenikania, czyli jest to już efektywna poranna pielęgnacja, a nie tylko wyrównanie pH skóry. Trzeci etap serum z witaminą C. Doskonały antyoksydant, który zabezpiecza skórę przed działaniem wolnych rodników, jednocześnie rozjaśnia i rozświetla skórę. I czwarty etap to krem ochronny o szerokim spektrum działania. Taki, który chroni przed promieniowaniem U V B, oznaczenie S P F, wybieramy pięćdziesiątkę, i promieniowaniem U V A. Oznaczone jest to literkami P, A z plusikami. Im więcej plusów, tym wyższa ochrona. Na taką bazę dopiero nakładasz makijaż. Stosujesz taką ochronę? Daj serduszko w komentarzu.